Siema. Jest dużo filmików, gdzie każdy pokazuje, jak strzela, ale nikt nie pokazuje, jak pada. Proszę. Pyk. I kolejna bania. Też tak macie? Ja w większości czasu tak mam. I potem nawet nie chce mi się grać w tą grę.
Wylecą w powietrze!
Twórcy jednak pomyśleli o takim człowieku jak ja i stworzyli sztuczną inteligencję. Jest to bardzo fajny tryb. Mi się podoba. I mam wywalone, że nie jestem super graczem.
Ranny sojusznik!
Wchodzimy na serwer ze sztuczną inteligencją i wtedy możemy robić czary. Bo gra nas ma cieszyć, chyba nie? Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.